No hej, z tej strony Olopomidoro i dzisiaj przejdziemy sobie do Hell Worldu na noob koncie i spróbujemy dzisiaj sobie otworzyć wreszcie to jajko z pięć M eventu, więc zapraszam was do oglądania. No i zostaw suba, bo będziesz paruwa, jak nie zostawisz. Więc tak jak już mówiłem, dzisiaj pójdziemy sobie do Hell Worldu, czyli do ostatniego świata z tej mapy. Później zostały nam jeszcze trzy światy, czyli idealnie podzieliłem odcinki do kiedy, y, wtedy, kiedy wrócę, więc bardzo dobrze, bo to jest przedostatni odcinek chyba z tej serii. Później jeszcze będziemy odblokować te nowe światy, które dojdą, ale no pewnie, no. Mamy dzisiaj chyba czwartek, nie, dzisiaj ja mam piątek, czyli zakończenie roku, ale y, u was jest czwartek, czwartek tydzień chyba po tym, no. Ale nie, dwa tygodnie po tym, dobra, to, to nieważne, ale e, dzisiaj sobie odblokujemy Hell World, na którym jest skrzynka. E, no i tak, i dzisiaj sobie jeszcze trochę pootwieramy tutaj na Spooky Worldzie, co nam bardzo sprogresuje, bo tu pety mają już sto M, a tutaj, e, te mia-, miały sto M. Zobaczymy, czy uda nam się jakoś otworzyć to jajko już. Nie, za wolno leci, bo tu musiałbym trzysta. W ogóle, który teraz jestem w topce? To jest trzydzieste, nie, to jest pięćdziesiąte trzecie, ale i tak dobrze. Tutaj możemy sobie spróbować dropnąć legendy. Mamy zero przecinek dwadzieścia dwa procent, więc duże procenty, ale musimy sobie usuwać epiki, bo one są tak słabe dla mnie już, wie-, że ja nie wiem. Y, no i tak, wbijcie też na poprzedni odcinek z Pogromców Mitów, który był. Y, no i możecie napisać tutaj mit do następnego odcinka. Ym, tylko ja to mówię chyba w tym odcinku i w tamtym odcinku. Ale jeszcze na-, nie nagrałem, ale wiem, że będzie na sto procent. Obiecuję wam. W sensie, już to widzieliście przecież, ale no, na pewno będzie. E, no i tak, e, czy mi się uda to zrobić? Zaraz to zobaczymy, więc widzimy się po cięciu. Więc wreszcie się udało, trochę już pootwierałem. I udało się wreszcie dropnąć tego słabego peta. No i widzicie, nie opłacało mi się to totalnie otwierać. Więc jest mi trochę smutno, ale możemy sobie od razu zobaczyć. Yy, indeks w ogóle, czy coś zrobiliśmy, czy nie. Indeks, rewards. Mamy już trochę tutaj rzeczy zrobionych. siedemdziesiąt pięć to będzie następny pet equips, więc możemy już załatwić sobie to. Ym, więc idziemy sobie ten, yy, pozałatwiać. Albo jeszcze nie, bo chciałabym otworzyć wreszcie to jajko, które jest bardzo fajne. Tak, bardzo fajne jajko.
Yy, mo-, mógłbym to zrobić sobie, ale chyba bym poczekał na to jajko. Ale co ja bym musiał zrobić, żeby szybciej wbić to jajko, to ja nie wiem. Musiałbym zrobić tutaj... No i pięknie, widzowie. Yy, teraz po prostu odpalamy sobie to i teraz leci mi z otwieraniem. W sensie z otwieraniem. No, no ja już tutaj nie ma, nie ma sensu otwierać nic. Więc ja tutaj sobie po prostu poczekam, aż uda mi się to uzbierać i widzimy się zaraz. Więc widzowie, zaraz już to będziemy mieć. No minutkę mi to potrwało i co? Otwieramy swoje pierwsze jajko i co będzie? Common, który ma sto dwadzieścia B. Więc to jest chyba jedyny pet, który, którego będziemy tutaj używać. Nie, nikt nie chce. To jest jedyny pet, y, którego będziemy używać ogólnie z tego świata. I prawdopodobnie teraz już nie wchodzimy do tego worldu. Więc teraz zaczyna się progres, bo wreszcie zdobyliśmy jednego peta. Żeby sobie nie popsuć gierki, bo tak to bym przeszedł to w kilka sekund. Nie no, przesadzam trochę, nie przeszedłbym tego w kilka sekund, ale no bardzo szybko bym to przeszedł, y, jakbym sobie ciągle tam teraz dropił pety. Y, ale i tak to będzie mega szybkie, ponieważ... Albo jednak nie, to jednak nie będzie takie szybkie, więc... Ile tutaj kosztuje następny świat? sto wiem, że trzeba... O Bozie! Dobra, widzowie, jednak y, przydałoby się y, dropnąć sobie jeszcze jednego peta, ale jednego, jednego. Uncommon, który ma sto czterdzieści, więc to nie jest taka różnica. Ale widzowie, patrzcie, mamy tutaj pięć, ale ja będę taki i dam to. No niestety. Jak to teraz szybko leci? No, coś tam leci. Nie jest zbyt szybko, nie jest zbyt wolno, ale przydałoby się trochę szybciej. Właśnie, czy my możemy sobie yy, coś tam zrobić? Chyba możemy, moglibyśmy sobie tutaj trochę pootwierać. I niech mi się trochę... Ile tu ma Epic? Bo i tak to... Nie, to nie ma sensu, bo przecież my mamy już te bardzo dobre pety. Yy, więc to totalnie już nie ma sensu. Powinienem teraz yy, sobie po prostu nabijać. Mamy już jeden D, więc sobie jeden Q N nabijemy. Yy, mamy wszystkie boosty w ogóle odpalone, więc no... Zobaczymy, co tu w ogóle jeszcze jest, czy czegoś nie mam. Raz, to, to mam. No hatching speeda na pewno nie mam. No i patrzcie, jak to wygląda kozacko. Niestety pod względem piętnastu minut spadłem troszkę. Ile ja tutaj spadłem? Jestem na pięćdziesiątym dziewiątym miejscu. Okej, zróbmy sobie to. Okej, mamy Steampunk, czyli mamy bank już.
Yy, I tutaj do banku nie będę nic wkładał, ale ile to ma epic? Po co ja to sprawdzam? Ja jestem przyzwyczajony już do tego. No ale widzicie, jaka to jest różnica. Teraz to będzie tak szybko lecieć, że ja nie wiem. Możemy sobie jeszcze pójść y, do Atlantis po aurę. Y, No i prawdopodobnie odblokujemy sobie już dzisiaj ten następny world. I co? Mamy ostatnią aurę, czyli nie wiem, jak ona się nazywa. Ale później na pewno będziemy sobie tutaj nabijać na, te, na tej. I co? Możemy sobie zrobić to. Więcej, więcej, tutaj też więcej, tutaj full. Więc zaraz odblokujemy sobie już następny świat. Mam taką szczerą nadzieję, że to się szybko uda, więc moim zdaniem, żeby zdążyć do tych ośmiu minut, bo żeby, no, żeby zdążyć, no to będziemy sobie tutaj nabijać i chyba nawet nie zdążymy. Więc widzowie, ja otworzę jeszcze jedno. Mamy auto delete'a, więc, bo jestem głupi. Okej, mamy to, equip. No i co? Robimy sobie to. No i mamy już Hell Worlda. Czyli już ostatni świat z tej mapy. Już obiecuję wam, że nie będę wchodził do sześćdziesiątego eventu. Ani po pety, ani po nic. No ale to już jest ostatni świat, z którego dropnął mi Gem Boost. I no niestety już nie będziemy wchodzić, tylko pod koniec już wejdziemy. Więc jutro ostatni odcinek z tej serii, w sensie będą jeszcze. Ale co? Jak wam się spodobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem. Ja już wyczerpałem się praktycznie po godzinie em, ciągłego nagrywania, więc nara i widzimy się w następnym odcinku.